Cześć, z tej strony Tomasz, a dzisiaj w wędkarskiej przygodzie <laughs> jesteśmy na pomoście, bo tylko dało się tutaj łowić. Strasznie wieje, widać to. Pada co chwilę, no pogoda jest po prostu katastrofa. Zabrany jest do metody namiocik. Wędki na rodpoda wziąłem awaryjnie, bo coś czułem, że mogę tutaj siedzieć, żeby dać je inaczej. Trochę są wysoko, ale no nic nie zrobię już. Bynajmniej mam namiot, że mogę sobie naprawdę rozłożony być. Plan jest tak, jedna wędka lewo, czterdziesty, trzydziesty metr. Nic nie będzie się działo, będziemy szli, tutaj jest wpływ, może koło tego wpływu. Jedna wędka klasycznie przed siebie. Trzymajcie kciuki, bo warunki są naprawdę ciężkie, będę wam starał się to pokazać. No i co, ja zaczynam się za pierwsze rzuty, no i zobaczymy.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
Pierwszą wędkę zaczniemy od skunksa różowiutkiego. Zobaczymy. To jest ta, co pójdzie bliżej lewej strony. Widzę pływające łezki i to mnie martwi, że mogą mnie zaatakować. Wziąłem pelecik, forema. Się będą naprawdę warunki. Jak złowimy jakąkolwiek rybę, będę szczęśliwy, bo naprawdę pogoda jest dzisiaj paskudna. Drugą wędeczkę założymy Haribo. Kurde, tak wieje, że z rzutami jest to masakra, masakra. Dawno tak nie miałem, coś czuję, że to nie będzie jakiś super odcinek, bo mogę nawet go nie nagrać, bo pogoda nie umożliwia tego. No jest po prostu pogoda Armagedon, nie? Leje, wieje, czarna chmura nad nami. Ale co, nie poddajemy się. No. Mamy karpia. I deszcz zaczyna padać. O, wyszedł z zaczepu. Jest karpiozos.
Świetnie, mamy pierwszą rybę. Udało się, mamy pierwszego maluszka. No chodź. Szybka prezentacja. Ryba sportowa z dwa, max trzy kilogramy. Ja jej długo nie będę męczył, wypuszczam ją do wody. A to są warunki, o których wam mówiłem. Pada deszcz. I to dosłownie ściana deszczu. Mamy drugą rybę. Dobrze, że teraz nie pada. Idzie druga rybka. I coś czuję, że może być większy. Strasznie one idą w tę prawą stronę. Może pójdzie w drugą? Się kieruje na lampę. A ja bym strasznie chciał uniknąć, żeby on nie popłynął na tą lampę. A one wiedzą, że one mają... Gdzie on jest? Dobrze. Już jest nasz, tu pod nogami bardzo blisko. Wyjdę sobie. Jest kolejny małolacik. Ten jest mniejszy. A nie będziemy go jakoś prezentować. Ale no kolejna rybka sportowa. Od razu do wody. No bo coś tam się dzieje. Jest ryba. Chciałem naciągnąć żyłkę. A tu karp. Siedzą tam. Karaś. O, karaś to ja dawno nie łowiłem. Piękny karaś. Bardzo ładny, ale brzuszek też ma. Piękny. Super. Do wody go. Nie będziemy go męczyć. No uciekaj, karaszku. Idzie kolejna ryba. Chyba karaś będzie.
Drugi karasiek. Też przyzwoity, ale do wody. Od razu go wypuścimy i uciekł. No i mamy na drugiej wędce chyba też karasia. Aczkolwiek zaraz zobaczymy. Karaś. Fajnie, w końcu karaśki zaczęły być aktywne, no bo ostatnio nawet nie było brania karasi, same nie łopata. Leszcz. Mamy leszcza. Dobra. No po tych dwóch rybach, na dwu, dwie wędki, dwa brania, leszcza i karasia. Karpie trochę mnie... Szkoda, że się nie odzywają, tylko dwa, ale coś się dzieje. Jest taka pogoda, że chce mi się wracać przez tą pogodę, że wieje i pada, ale biorą ryby i nie chce mi się wracać. Cóż, na razie jeszcze zostajemy. Zestawy przerzucimy. No i się odezwę do was już na spokojnie. Co się dzieje? Jest kolejna rybka. Nieduża, ale jest kolejna. Przepraszam, że ja trochę tak jedną, drugą wędkę, ale mam zarzuconą prześwieżo i chcę ładnie dociągnąć zestaw. Ale to nie będzie duża ryba. Wyczuwam, że to jest leszcz albo karaś. Karaś. Karasie to ja mogę łowić. I mamy kolejną rybkę. Ciekawie walczy. A, już spinka. Tak. Miałem spinkę.
A tu jest kolejna ryba. O, żeby tej nie mieć spinki. Jest rybsko i wydaje mi się, że może być karp. Raczej na pewno. O! I to coś czuję, że może być największy karp. <laughs> Oddawać rzut po spince. Dobra. Płynie ładnie w naszą stronę. Tylko mamy gdzieś tu przy nogach. Tak? Jeszcze trochę. Ale chyba będzie ładny karp. Coś już widzę. Czy ładny? No chyba największy będzie, ale jakoś super większy to nie. Mamy to. Trzeci karpik. Jak ten pierwszy. Koło dwóch, trzech kilogramów, więcej nie ma. Maluszki, ale na metodę zabawa. Znowu mam dwie wędki z wody. Dobra, ja go wypuszczam. No i czekamy może na coś większego. Weźmiemy. Wypuścimy go.
No, uciekaj. Cóż, pelet się skończył, to oznacza tylko jedno. Wracamy do domu. Ostatnie rzuty. Ja zacznę się już pakować. Co tu się dzieje, to jest po prostu przez ten wiatr masakra. Ja już sobie te ostatnie rzuty oddam. Jedną, drugą wędką. No i zaczynam się pakować, no bo jutro do pracy. A jeszcze muszę sobie przygotować wszystko, więc ja gotowy do pierwszych rzutów. I zaraz przy drugiej wędce się odezwę. Jestem po ostatnich rzutach, zaczynam sprzątać. Cóż, no pogoda mnie nie dopieszcza, patrzcie co tam idzie. Muszę to się złożyć, zwinąć, więc chcę się po prostu zbierać. No co, fajny wynik, trzy karpie, cztery karasie albo trzy karasie i jeden leszcz, więc myślę, że fajny. Patrzę, czy brania nie ma, bo to są dzisiaj brania takie atomowe. No i cóż, czekamy dalej, może jeszcze coś się uda, ja w tym czasie się będę pakował. No i jak się spakuję albo przy rybie się do was odezwę. Na sam koniec spinka, nie? Ale miałem rybę. Ale cóż, trzeba się zwijać do domu. Jeszcze jedna wędka jest. Uuu. Trudno, czasami tak bywa. A w dzisiejszej wyprawie wędkarskiej udało się złowić trzy karpie, trzy karasie i jednego leszcza. Ja jestem zadowolony, bo w tych warunkach dzisiejszej niedzieli ci, co są w Holandii, w moich rejonach, wiedzą, jaka dzisiaj była pogoda, że ja się udało wybrać i dorwać do tych ryb. Jestem mega zadowolony. Nie zapomnij zostawić łapki, komentarza i subskrypcji. No i co? Do następnego.